O, już więcej nie wcisnę.
No to sprzątamy ze stołu.
A ogryzek do jakich śmieci?
Do bioodpadów, do specjalnego worka.
E? A co w nim takiego specjalnego?
Że tak jak ogryzek, można go przerobić na kompost.
Kompot ze śmieci ble.
Nie kompot, tylko kompost. Taki nawóz, który użyźnia glebę.
Czyli tak kompot, kompot dla ziemi. A z czego jeszcze go się robi?
Znam świetny przepis. Nasze składniki to resztki warzyw i owoców, fusy, skorupki jaj i zwiędłe kwiatki.
I trochę mięska?
Nie, mięsko nie należy do naszego przepisu, bo nie jest bioodpadem. Nasze bioskładniki wrzucamy do brązowego kontenera, a potem lądują w...
W garnku?
Nie, w śmieciarce.
Dziadek mówił, że kompost to robi się z liści.
Liście, trawa i pocięte gałęzie, zielone odpady. To też składniki naszego przepisu na kompost.
I co, może jeszcze się je gotuje w śmieciarce?
Nie, śmieciarką. Jadą do kompostowni. Najpierw zielone odpady układa się w długie pryzmy. W nich kompost leżakuje i dojrzewa, a mikroorganizmy zabierają się do pracy. Raz na tydzień pryzmy trzeba przerzucić i napowietrzyć. W środku porządnie się już gotuje. Po trzynastu tygodniach przesiewamy środek, który powstał w pryzmach w celu odseparowania niepotrzebnych odpadów i gotowe!
Co później dzieje się z gotowym kompostem?
Używa się go Opa.
Wow!
Na przykład w ogrodnictwie. Użyźnia miejskie tereny zielone, a nawet wykorzystuje się go w domu.
Ciekawe, do której doniczki trafi mój ogryzek.